Czy wiecie, że...
Das ist Einstein. Das ist Einstein. Albert Einstein.
Czy wiecie, że...
Albert Einstein miał kiepską pamięć do przyziemnych rzeczy. Zapominał o czesaniu swojej bujnej czupryny.
Czy wiecie, że...
Kompas, który dostał mały Albercik na swoje piąte urodziny, najprawdopodobniej rozbudził jego zainteresowanie do nauki.
Czy wiecie, że...
Albert Einstein nie znosił skarpetek. Jego duże palce u nóg robiły dziurę w skarpetkach. Więc jednego dnia postanowił, że nie będzie nosić skarpet.
Czy wiecie, że...
Nie potrafił żyć bez muzyki. Świetnie grał na skrzypcach. Zawsze podróżował ze swoim instrumentem.
Czy wiecie, że...
Na świadectwie Alberta widniało wiele szóstek z nauk ścisłych. Tróje miał tylko z francuskiego. Miał trzy czwórki z geografii, rysunku i rysunku technicznego. Gdyby twoi rodzice mieli problem z tym, że nie masz samych szóstek, powiedz im o świadectwie Alberta, udowodnij im, że nie potrzeba mieć samych dobrych ocen, żeby odnieść sukces.
Czy wiecie, że...
Nie jadł mięsa.
I walczył z okrucieństwem wobec zwierząt.
Czy wiecie, że...
Po jego śmierci, bez zgody rodziny, przeprowadzono sekcję zwłok jego mózgu.
Patolog Thomas Harvey ukradł mózg Einsteina i schował go w dwóch słoikach.
Badacze mózgu odkryli,
że obie półkule mózgu były zaskakująco silnie połączone.
Co wyjaśnia niezwykłą inteligencję Einsteina.
Czy wiecie, że...
Albert Einstein i Maria Skłodowska-Curie byli przyjaciółmi.
Korespondowali ze sobą przez 25 lat.
Mimo to nigdy nie byli na ty.
Ona pisała do niego a on pisał do niej
po francusku,
po niemiecku.
Czy wiecie, że...
Najsłynniejsze zdjęcie znanego fizyka zostało wykonane, gdy
Gdy ten opuszczał przyjęcie na swoją cześć.
Gdy Albert siedział już w samochodzie i chciał zamknąć drzwi,
fotograf poprosił go o zdjęcie.
Lecz ten zamiast zębów pokazał język.
W momencie naciskania spustu migawki
fotograf nie wiedział, że
zrobił właśnie jedno z najsłynniejszych portretów na świecie.